Lampa nocna do salonu, do babci idealna.
Nie no, y, słuchajcie, klosz się nie nadaje, jest do wymiany, ale jeśli chodzi o resztę, no to fajna, nie?
Oj tam.
Jakieś takie szkło.
Kryształ. Kryształ.
Kryształy.
Strały pierdziały.
Strały pierdziały.
To jest szkło. Dobra.
Nie, jeżeli na kryształach masz sygnowanie,
No tak. To...
to już coś oznacza, tak.
A masz?
Masz pojęcie o okręcie, powiem ci.
Na bok z tym.
Tam gada.
Coś gra.
Nie znam się na tym, więc nawet tego nie wyceniam, słuchajcie.
Ale wiem, kto może.
Do dziecka.
Mhm.
O.
Ramki.
Takie ładne, mówiłam, że były ramki.
Nie, no przecież wyjdę z siebie. Mogę wyjść?
Kwiatki,
Co oni nawet nie mają pojęcia, co kupili.
opakowań.
Dziewczyny, nie przejmujcie się, do tego są specjalni ludzie, którzy to wycenią.
Może O.
No wkurwiona jestem, no prawie się popłakałam. Bo, bo ja miałam po prostu cennik wokół, cennik wokół, bo handlujemy tym na co dzień i wiem, jaką wartość yy, ma dana rzecz. Kurczę, to jest po prostu nasz towar, to powinien być nasz towar. My tym handlujemy, jest po prostu...
Nasz, nasz, ale nie kupiłyście słoneczka.
Ikea. No żebyś to miała
Zagraliście nam po prostu na nerwach i tyle.
Świąteczny, a akurat na czasie.
Na świąteczne pojednanie się nie zanosi.
Będzie nam grało i przypominało was.
Nie chce mi się już na to patrzeć, naprawdę.
Dziewczyny są bardzo zdenerwowane na nas, ładnie mówiąc.
No ładnie mówiąc, bardzo zdenerwowany.
Tak, one w ogóle leciały do końca.
Jak możemy zrobić, są bardzo pi, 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 pi.
Nie mogę przeboleć, po prostu nie mogę przeboleć.
Możesz, tylko ci się wydaje.
O Jezu, jakie to są czadowe rzeczy!
Wiecie co, jego, tego jest tyle.
Patrzcie, jakie super!
No, to jest urocze.
Dorota jest wściekła, ale rywale mają rację. Mogła licytować wyżej.
Jest tam ceramika, jest tam y, ten, y, porcelana i...
Fajne, piękne są takie liszki, słuchajcie. Naprawdę.
No to jest ładne.
No, naprawdę można, Można się napić fajnie alkoholu.
Nie, dwa już.
O, fajna, To jest dobre.
O, to jest ładne. To jest ładne.
To jest srebro.
To się dopiero okaże.
Trzeba ogólnie wycenić i posprawdzać, dlatego że e, niektóre kryształy e, potrafią e, mieć naprawdę...
Oko Boga.
Ola wie na pewno. Kolosalną wartość. Nawet czasami kryształ potrafi do ośmiu tysięcy dochodzić. Ja mam cichą nadzieję, że ten kryształ, który się okaże taką perełeczką i że on jeszcze podbije nam taką cenę, że, że będzie mega fajnie. A wiecie, co to jest, o te plastikowe? To co często używają? Używają na łodziach.
Ile kosztuje taki brikobrik? Bo ja
Albo na kempingach i to jest bardzo drogie ogólnie.
Tak jak jedna
Bardzo drogie to nie, ale po cztery dychy za sztukę kieliszki powinny się sprzedać.